Dzień dobry widzowie, dzisiaj zrobimy sobie unboxing zakupów z Action. Mam naprawdę sporo rzeczy. Dobrze, przejdźmy do unboxingu. Pierwszą rzeczą to są takie cudowne zakreślacze. Akurat wzięłam sobie je do szkoły i nie mogłam się normalnie oprzeć. One są takie piękne, pastelowe. No, nie mogłam się powstrzymać, żeby ich nie wziąć. Są naprawdę fajne i jest ich sześć. Różne kolorki. To są najlepsze chyba, jakie mogłam znaleźć. Druga rzecz to kolejne pastelowe rzeczy, ale teraz długopisy. I są to długopisy zmazywalne, niebieskie i są to długopisy w pandy. W pandy, słuchajcie. I tu mamy cztery kolorki i też są naprawdę fajne. Tutaj są na gumeczkę, są super. Moja wyprawka jest pastelowa. Biorę. No i to są kolejne rzeczy, to są kolejne długopisy. O! Następnymi długopisami, również pastelowymi, są takie. I są to długopisy normalne. I są to długopisy czarne i bardzo ładnie wyglądają, bardzo ładnie. To prawda, mamy jeden fioletowy, dwa niebieskie i dwa białe, żółto-białe. Jest to pięć długopisów i naprawdę są ekstra długopisami. Kolejną rzeczą do szkoły, jak i do mojej wyprawki, są takie oto, no, nie wiem tak naprawdę, co to jest. Nie wiem, czy to są dwie te rzeczy, czy to jest jedna razem złączone. To jest temperówka i gumka do gumowania. Tak, no. Więc tak to wygląda. Kolejną rzeczą jest taki notes, dziennik, o, kalendarz, brakło mi tego słowa. Jest to kalendarz na 2026 rok. Jest taki niebieski, z takimi żółwiami i morskimi stworzeniami. W środku wygląda tak.
I różne są te miejsca kalendarzowe. No, to jest następna rzecz. Kolejną rzeczą, już mniej szkolną, bo robię z niej serię na Instagramie i właśnie na tym YouTubie, jest książeczka kolorowanka, gdzie ma stworki. Już na poprzednim shortsie, moim ostatnim, pokazywałam i pytałam się, czy chcecie z tego serię. Większość osób odpowiedziało, że tak, więc robimy taką serię. I wygląda ona tak. Są naprawdę fajne stworki, śmieszne. Ta książeczka kosztowała około złoty 49, coś takiego. Naprawdę się opłaca. Następną rzeczą jest już taki stick do włosów. To jest taka guma. Ja na przykład lubię być bardzo upięty kucyk, na przykład mam kucyka, to nie lubię, jak mi takie włosy tu stoją. Dlatego właśnie potrzebne jest to. Poleciła mi koleżanka i to kupiłam. To kosztowało 5 zł. 4,99. 5 zł. I to naprawdę się opłaca, bo tego jest dużo. Wysuwacie sobie i normalnie jedziecie delikatnie i to wam się cały dzień trzyma. Sprawdzałam już to i naprawdę fajnie. Jest jeszcze drugi kolor był do wyboru. A ja wybrałam sobie i z tej serii są pudry do włosów i do makijażu. No. To jest dokładnie, wam przeczytam, to jest dokładnie wosk do włosów w sztyfcie. No. I mega to jest. Naprawdę się bardzo sprawdza. Zostały już dwie ostatnie rzeczy, a mianowicie jest to dla mojego pieska taki gryzak. Jest to taki gryzak i on jest naprawdę mega porządny, a moja psia kocha te gryzaki. Wiecie, ona nie lubi takich kryształek. No. I ostatnią rzeczą jest to też zabawka dla psa. Jest to już bardziej takie szeleszczące. No, tak. To ma no, wdech. Jest to zabawka dla pieska mojej babci. I mój piesek Dlatego wzięłam jej takie, bo ona już jest taka inna, że ona woli takie właśnie takie szeleszczące i piszczące. Mega fajna jest ta zabawka, więc polecam wam ją, bo kosztowała 10. Ten gryzak 3. Więc fajne zabawki, fajne takie jakościowe. Więc tak, jeśli podobało Wam się mój haul zakupowy, to lajkujcie, subskrybujcie mnie koniecznie. To nagram Wam więcej takich hauli. Chodzić, kupować różne fajne. Będę wam nagrywać filmy na ja uważam, że no więc tak, ja się z Wami żegnam, ale zapraszam Was, żebyście wyczekiwali następnych filmów. Pa!